Cześć, witam was w drugim to odcinku z serii Dirciasz sam w dolinie. I tak, jestem w domku i wytłumaczę wam dlaczego. Zbudowałem domek, oswoiłem dwa koty, byłem w kopalni i to wszystko w ciągu jednego odcinka, ale ten odcinek, no niestety, no, gdy go chciałem zapisać, no to po prostu prąd odcięli, no i to tyle, co zobaczyłem, nie? Nie ma prądu, nie ma niczego, nie? Nie zapisało mi się, no i jest problem. Nie? Ale nadrobimy to. W dzisiejszym odcinku zrobimy szklarnię. Tak, szklarnię. Znaczy nie szklarnię, takie małe pole uprawne i zbierałem też trochę materiałów. Mamy tutaj widocznie patyki. Dużo patyków muszę zrobić. Dobra, 64, to jeszcze damy na pół. Dobra. 17 tu, tu, tu i tu. Dobra, to jest 16, ale jeszcze zrobimy więcej. Dobra, i to tyle. 26 płotków. A więc całkiem, ale całkiem, no dobrze. Koty zostaną. A myślę, że tą małą szklarnieczkę zrobimy, to trzeba załatwić w ogóle, bo to brzydko wygląda. Dobra. No dobra. Cyk, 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 cyk. Dobra, jest tu. Taki mały domek niepozorny, tam na szybko budowany, żeby było jakieś pierwsze schronienie może. Dobra. Gdzie by se machnąć to małe coś? No tutaj nawet w tym miejscu fajne takie. Może być. To trochę się wyrówna. I do... Dobra, jeszcze tak dwa. No tutaj co będziemy hodować praktycznie? No, dopóki nie znajdziemy ziaren w skrzynkach tam kopalni, no to na razie takie normalną trawkę, nie? I to tyle na razie. Dobra, teraz pozbieramy sobie nasionka. Pozbieramy. No, wypadywać, dobra. Jest jedno, tutaj nic, tutaj nic. No i co się dzieje? Ja przerwę na chwilę. Dobra, już jestem. O, tu jest całkiem sporo, ale nie mam już ryb. Nie, nie mam.
Już sobie kota nie oswoimy. Tak, mamy dwa. No gdybyście chcieli, możecie wymyślić nazwę do tych kotów. Nie mam dużo widzów, ale trochę wyświetleń jest, nie? Więc możecie tam wymyślić nazwę do kota, znaczy do kotów. Jak się nie, to sam sobie wymyślę, będę samolub. Ale dobra. 7 nasion to za mało na razie. 8, 9, zaraz będzie. O, jeszcze trzcinę też można, ale trzcina w zasadzie daje nam cukier. A cukier w połączeniu z kakao daje ciacha. A kto nie lubi ciach? Jakiś debil, nie? Ciastka są pyszne. Zależy jak oczywiście. Dobra. Będzie iść, mamy 9 chyba? Nie, 10. 10 w zasadzie. Dobra, 10 starczy. Będzie z tego, jeśli... No zależy ile nasion będzie wypadać. Z każdego wylatywały po mniej więcej, raczej te zboża. To mamy średnio 10 chleba. Znaczy no zboża. To musi być 10, no myślę farma 5 na 5. Ale ja zrobię taką farmę. Tutaj będzie woda. I wokół tego to jest 6, 8 nasion. Albo wiecie co, nie, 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 nie tak. Nie, bo to będzie no estetyko. To będzie źle wyglądać. No, to będzie taka farma. Raz, 2, 3, 4, 5. A jeszcze właśnie woda. To znaczy jej zniknie. Dobra, już wiem, jak to zrobię. No na razie. Dobra, weźmiemy sobie to. Iść na szybko jakieś wiaderko. O, noc zapada. Dobra, woda jest. 4. Dobra, już wiem, jak to zrobię. Tym razem jestem już raczej pewny. Znaczy na pewno.
3. Dziura. 3 i 4. Raz, dwa, 4. Dobra. Tu będzie. Dobra, tam jest fail. Jest i kolejna dawka. O. Dobra. I tu. Dobra, jest. Ciebie usunę. No i taka mała, niepozorna jeszcze dwa nasiona jeszcze, czyli 4. Dobra, ja na chwilę przerwę. Sprawdzę, czy wszystko jest ok. I widzimy się za chwilę. Dobra, jestem już. Pójdziemy spać, dokończymy tamtą farmę. Dobra, mamy mało życia, mamy coś do jedzenia, mamy bersztyk. Mamy miecz, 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 dobra. Coś tu może być złego. Jest coś złego. Zielony terrorysta. Dobra. Kurde, i znowu brzydko to wygląda i znowu jest źle. Ale dobra. To się zrobi. Tu, tu jeszcze, tu, tu dwa. No i te. Dobra, tu jakieś takie. Dobra, możemy iść. Dodamy tamtą. Tutaj, tutaj. Tam i tu. No i taka mała nasza pierwsza faremka. Żeby zwierzęta po tym nie chodziły. Jest mało, ale zawsze coś, nie? Dobra, jeszcze muszę zrobić... Mam dobra. Na razie zrobimy tutaj coś takiego. Mam. O, to się dobrze składa. Dobra. No i jest.
I już mamy na pierwszy chleb. Dobra, dobra, tu, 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 tu i tu, i tu. Dobra. Tutaj damy to, żeby się chronić. Dobra. No i zrobiliśmy w małym dzisiaj w odcinku takie coś, no. Miałem większe plany, ale no stwierdziłem, że na razie takie coś, bo tam już, zresztą mam już więcej materiałów, teraz mam taką małą farmę, potem zrobię bardziej skomplikowaną, bo znam fajny sposób na skomplikowaną farmę, ale dopiero kiedy indziej, w innym odcinku. Dobra, to ja się tu z wami teraz żegnam, z Kociusiem Maciusiem. Nie wiem jak się będzie nazywał, ale dzięki, cześć, pozdrawiam, subskrybujcie, nara.